Szanowny panie dyrektorze, z gronem pań i panów profesorów, drodzy księża, kochana młodzieży, drogie dziewczęta, drodzy chłopcy. Najpierw muszę pięknie podziękować za zaproszenie nas z wizytą, z odwiedzinami do tak licznego grona przedstawicieli szkół średnich miasta Ropczyc i Liceum Ogólnokształcącego imieniem Tadeusza Kościuszki i Zespołu Szkół Agrotechnicznych imieniem Wincentego Witosa i Zespołu Szkół imieniem księdza doktora Jana Zwierza. Bardzo dziękuję za piękne słowa panu dyrektorowi wprowadzające nas w to spotkanie. Bardzo dziękuję młodzieży za, no, za ten piękny program i tak nazwijmy audiowizualny i te znakomite tańce. To są prawdziwi profesjonaliści. Znakomicie tańczą. I te śpiewy piękne chóru. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję, że możemy z gronem profesorskim na chwilę spotkać się i popatrzeć wzajemnie na siebie i popatrzeć na naszą kochaną młodzież. Cieszę się, że i poczty sztandarowe, oni wprawdzie cały czas na warcie trwają, stojąco, my sobie siedzieliśmy, ale ofiarują to za, za nas wszystkich. No, jest taka, jest ta piosenka, gdzie są chłopcy z tamtych lat? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Powiem wam, ja takiego jednego chłopca z tamtych lat przywiozłem. Mianowicie jest to ksiądz, ksiądz tu powitany już ksiądz Wiesław, ksiądz Wiesław, który tu, powiedzmy sobie, że ten, że ten, że ten chłopiec z tamtych lat, z dawnych lat ubrał sutannę i w sutannie jest, jest księdzem, potem studiował socjologię na Uniwersytecie Lubelskim, no i dzisiaj troszkę, ale nie zdradził tych szkół, bo muszę powiedzieć, że ma taką małą walizeczkę w domu i jak jakiekolwiek naprawy tam żarówek czy czegoś, to on otwiera te wszystkie, się zna się na tym znakomicie. Widać, że wyniósł to z Ropczyc, wyniósł to z tych szkół.
Bardzo dziękuję Wam i za tę prezentację historii szkół, jak, jaką mogliśmy oglądnąć w czasie tego spotkania. Patronowie tych szkół to wybitni ludzie z naszej przeszłości. I Tadeusz Kościuszko to przecież jeden z największych bohaterów w Stanach Zjednoczonych. Kazimierz Pułaski, Tadeusz Kościuszko, tych pomników bez liku w Stanach Zjednoczonych. Bardziej tam jest znany niż u nas, a u nas insurekcja kościuszkowska i to wszystko, co, co objawił ten piękny człowiek, głęboko religijny, Tadeusz Kościuszko. Wincenty Witos, patron drugiej szkoły, trzykrotny premier w Polsce przedwojennej, pochodzący tu z niedalekich stron od Wierzchosławice, koło Tarnowa. Człowiek bardzo kochający ludzi wsi. Człowiek niesłychanie utalentowany. Proszę sobie wyobrazić, nie skończył żadnych szkół poza trzema klasami szkoły podstawowej, a stał się jednym z najgenialniejszych mówców w parlamencie, a znał historię jak rzadko kto po studiach. Czytał bardzo dużo w domu swoim. Sam napisał pamiętnik, mam cztery tomy jego pamiętników, więc napisał, że przy lampie nauczyciel książki ze szkoły mu pożyczał, a on przy lampie z rodzicami, a oni słuchali. Czytał na głos Sienkiewicza, czytał na głos historię Polski i mówi, nieraz zauważył, że ojciec jego, spracowany człowiek, łzy były na policzkach, płakał, jak syn czytał historię Polski. I to temu Wincentemu pozostało, stał się głębokim patriotą, głębokim patriotą. Różaniec w ręku, różaniec w kieszeni zawsze nosił. To był ciekawy człowiek. Niesłychanie Ojciec Święty o nim mówił, kiedy podczas jednej z pielgrzymek geniusz Wincentego Witosa. Bardzo się cieszę, że jest patronem szkoły w Ropczycach. No i ksiądz doktor Jan Zwierz. Tak się złożyło, że znałem księdza doktora Jana Zwierza. On dla Ropczyc był wielkim dobrodziejem. I te zakłady pracy, i wszystkim, czymże byłyby Ropczyce bez tych szkół wspaniałych, bez tej młodzieży.
To jest przecież coś wspaniałego. Taka liczba młodzieży w Ropczycach. Ten ksiądz doktor Zwierz kochał młodzież i kochał Polskę. Kiedy był chory, dwukrotnie go odwiedziłem i za ostatnim odwiedzinami był bardzo słaby. Tu nieopodal mieszkał, więc bardzo był słaby i podniósł się i mówi tak: księże biskupie, czy będzie koronacja figurki Matki Bożej w naszym kościółku, bo tak nazywał. Ja mu powiedziałem, oczywiście, księże profesorze, będzie, jest wszystko przygotowane. To on wtedy mówi, to ja mogę już umierać. Te słowa były potwierdzeniem, jak bardzo kochał i Matkę Bożą, i kochał Ropczyce. Chciał, żeby jak najpiękniej tutaj ten wyraz miłości do Matki Bożej zaistniał poprzez koronację. Znałem pana Szkotnickiego Augustyna. Niektórzy z panów, z państwa znali go. Wychowanek szkół tutaj. On na wspomnienie księdza doktora Zwierza to tak był wzruszony, że nie mógł mówić. Był w Stanach Zjednoczonych, tam już i tam zmarł. Przywieziono jego, jego ciało, przywieziono do kraju i w, Zagórz, w Górze Ropczyckiej został pochowany. Byłem na jego pogrzebie, ale to, co on mi nieraz mówił o księdzu doktorze Janie Zwierzu i o szkole w Ropczycach, której zawdzięcza wszystko, było niezwykle pięknym świadectwem. Bardzo wam życzę, kochana młodzieży, byście jak najwięcej skorzystali z tych szkół, w których jesteście. Widzę, że są tu i mundurowi, i wojsko, i policja, i strażacy. To pięknie, że już kierunek obieracie. Bardzo wam życzę, żebyście świadectwem swego postępowania przyczyniali się, żeby Polska rosła. A rośnie Polska przez nasze wartości duchowe, kulturę słowa, uczciwość, prawość, szlachetność, solidność, miłość do drugiego człowieka. Dzisiaj byłem w tych warsztatach terapii zajęciowej. Tam pięćdziesiąt osób przywożone są z różnych niepełnosprawni. Atmosfera rodzinna, niesłychana serdeczność i tych podopiecznych, i tych, którzy spełniają Te posługi rehabilitantów, terapeutów czy prowadzących te różne zajęcia z niepełnosprawnymi. Kochana młodzieży, ogromnie życzę wam, bądźcie wrażliwi na biedę, na nędzę, na starszych osób, na starsze osoby, na osoby niepełnosprawne. Tego ogromnie potrzeba. W tym się streszcza nasze człowieczeństwo i nasze chrześcijaństwo. Jak to pięknie powiedziała błogosławiona Matka Teresa z Kalkuty, która pojechała tu z, tutaj z tych Bałkanów aż do Indii, by tam umierających na ulicach zbierać i być przy ich śmierci, by, yy, bo ja tyle w was, tyle w was chrześcijaństwa, ile w was dobroci, ile w was miłosierdzia. Tyle jest w was chrześcijaństwa, ile jest w was dobroci i miłosierdzia. To i Pan Jezus nam powiedział, potem poznają, żeście moimi uczniami, jeśli miłość mieć będziecie jeden ku drugiemu. Bardzo wam życzę i dziękuję i tu temu wspaniałemu zespołowi, i chórowi, i wam tu zgromadzonym za to spotkanie. I życzę, żebyście przynosili chlubę Ropczycom, waszym szkołom, waszym miejscowościom, z których jesteście. Chlubę Polsce przez szlachetność, przez prawość, przez obronę prawdy, przez obronę drugiego człowieka, zwłaszcza człowieka biednego. Wielka pisarka Polski, Zofia Kossak-Szczucka, więzień niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz. Pisarka znakomita. Powróciła potem do Polski i tutaj jako harcerka, była harcerka. Ona napisała taki do, dla Polaków taki dekalog i takie wezwanie, które przypomnę. Będziesz miłował Polskę pierwszą po Bogu miłością. Będziesz ją miłował bardziej niż samego siebie. Tego wam życzę i wtedy będziecie szczęśliwi. Będziesz miłował Polskę pierwszą po Bogu miłością. Będziesz ją miłował bardziej niż samego siebie. Szczęść Boże nauczycielom, profesorom, pedagogom i całej młodzieży. Szczęść Boże.